One in a million, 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 one in a million. You know they're coming up to me, 'cause I'm just the kind of flower that's stinging.
Cześć ludeczki kochane. Ja zaś dzisiaj wyjeżdżam w taką zimnica, taki wiater i zanim wam powiem kajada, to wam powiem, że Franek jeżdża po, po Śląsku na kole i z tej strony chciałbym wam też bardzo podziękować, bo e, w tym miesiącu jest nas już na tym moim, właściwie na naszym kanale ponad tysiąc, także pierwsza granica jest e, przekroczona, także wielkie dzięki, oglądajcie dalej. Dzisiaj, jako że zima, nie pojada daleko, miałem wcale nie jechać, bo wiatr pierunie, nie wiem czy to, czy to będzie w ogóle słychać, co ja godą, taki mikrofonik, że se tu przypiął, ale przewodowo, nie bezprzewodowo, jest minus dwa stopnie i straszny wiatr. E, ale do rzeczy, jada dzisiaj, zaczynam właśnie, widzieliście, z żelaznego szlaku, bo trudno zacząć inaczej, jak tu mieszkam. I jada, taki chcę zrobić cykl w tym roku też, hołdy na Śląsku. Moim celem jest hołda Rymer, to jest w Radlinie, Radlin Rymer dokładnie, po nieistniejącej już kopalni Rymer. A przed nami pierwsza berga, czyli hołda. Hołda z kopalni byłej, kopalni Moszczenica. I oni ją rewitalizują. Tak się to goda. Chyba. A to idziemy z kołem na hołda. Powiedzą, że się głupi, bo po takich wertepach łaża, ale do mnie to jedna wielka uciecha, jak se mogę po tych wertepach połazić. I po, o, dups. No, to poleciało. Tam daleko widać kopalnia Jastrzębie. Tu widać stary szyb skipowy z kopalni Moszczenica, nieistniejący już tam go robię na tej grubie. A to jest to, co się Nie nadaje do polenia, a wydobywają razem z węglem. To właśnie na Śląsku jest co kąsek tako, tako kubka i tu tych kubków mamy trochę. To tu jest jedna hołda, tam widać z daleka druga hołda Borynia. Tam raczej na kole nie dam rady wyjechać. Za kopalnią trzecia hołda, to tu wszystko są same hołdy. Tam na Skrzyszów jakby jechać też jest hołda. Także trochę tego je. A ja też by da dzisiaj na hołdzie taki jak kiedyś były, czyli hołda ze szpicem. No i teraz pojadymy nad autostradą A jeden.
In two hundred meters, continue straight.
Wyremontowano droga Jastrzębie-Wodzisław. Kiedyś tu nie było szans na rowerze przejechać spokojnie, teraz też nie ma spokojnie, ale przynajmniej jest bezpiecznie. Jest ta ścieżka pieszo-rowerowo, także idzie jechać mimo potężnego ruchu. Ta, wyjeżdżam z Wodzisławia, wjeżdżam do Marklowic, a jada teraz takim szlakiem, który się nazywa Trakt Marklowicki. I on jest na mapach zaznaczony, ale jak to z wieloma szlakami bywa, widmo. I po dwustu metrach zaś Wodzisław. <laughs> Koniec Marklowic, a za chwilę zaś będziemy w Marklowicach. I zaś Marklowice, koniec Wodzisławia.
Powiem wam, że już tu chyba z milion razy przejeżdżał koło tego, tamtą drogą, ale nigdy tu jeszcze nie, bo zawsze mnie tu ciągło. No, na razie to tu nie jest jakieś okazałe, wiadomo, zima, ale w lecie kurdupelki tu by miały co robić, tych pełno ciuciów i różnych zabawek, huśtawek, pierdów rozmaitych. A tam, nie wiem czy to widać, jest kopalnia Marcel, to jest szyb Marklowice, no bo my są w Marklowicach. Kiedyś o Marklowicach to taka legenda krążyła, że oni na noc zwijają asfalt. Już czuć koksownią ten specyficzny zapach Radlina. Taka stara szkoła w Marklowicach. Fajnie odremontowano, wybudowano w latach tysiąc dziewięćset trzy do tysiąc dziewięćset pięć. Linie z Marklowic wyjeżdżą, wjeżdżą do Radlina.
In fifty meters, turn left, then turn slightly right. Now turn left, then turn.
Tam się cugiem jedzie na Wodzisław, wiadukt. Tu jest stacja Radlin Rymer chyba się to nazywa, a to jest stary Bahnhof. Ojej, taki bagno bele przejada. To tutaj nie zostana tyczeć, bo będzie ciężko stąd wyleźć. Matko jedyna. A nie było tak najgorzej. To już jest dojazd pod hołda. Za chwilę się tam będziemy spinać.
O, nie wiem, czyście kiedy widzieli wariata, co się spina po bergach. A matko jedyna. Idzie tam wyżej wyjechać tą drogą?
Tak, na samą górę, no.
Dzięki. A, i tam już widać czubek, wierzchołek. Beskid Sypany, tak zwany śląski Beskid Sypany. Jak ktoś lubi górskie przygody na rowerze, to zapraszam na Beskid Sypany. A,
As long as you are by my side, all along the way. As long as you are in my eye, I can see it through.
a, jak wysoko.
As long as you are next to me, every step of the way.
Ła. No to koło zostawiam
As long as you are there for me, I'll be there for you.
i spróbuję się tam wygramolić na wierch. Ciekawe, czy mi się uda, ale co to pieprza. Pewnie, że mi się uda. Ale stromo tu jest jak cholera. Matka jedyna.
As much as I have been with you, it's never enough. As much as I've done for you,
Ktoś tu chyba na motorze jeździ, jakiś wariat.
there's more I will do.
Chociaż wariat to też nie wariat.
As much as I have shared with you, I will always want more.
Ach, jako stromizna.
As much as I may never say, I'll be there for you. So long as we are side by side, I take whatever comes.
Oho, ho.
So long as we are together, I know
Drzewko jakieś urosło. Na takiej ziemi. Ach. Ach. O, teraz pójdzie lepiej.
As long as you are next to me, every step of the way. As long as you are there for me.
Popiół. Czuć spolenizną. Drzewo jakieś. I ciepło w nogi. A to tu chyba jeszcze cały czas górę. Albo se kiedyś ognisko zrobię. Popatrzcie. To nie ma zdrona. Tam jest rybnik daleko. Tam jest hołda Szarlota. Też na niby da. Kiedyś tam kopalnia Marcel, koksownia Radlin. I tu właśnie czujemy ten piękny śląski zapach. Jakby ktoś chciał poczuć ten klimat przedwojenny, powojenny P R L-u lat, to musi tu przyjechać i podychać tym luftem rychtyk śląskim. To jest to powietrze, co kiedyś było wszędzie czuć. To teraz tylko tu, tą spalenizną taką. Ale widok cudowny. Zabytkowa kopalnia e, Ignacy. Tam ja to nie będę powinno tylko nocy widać.
So long as we are side by side, I take whatever comes. So long as we are together, I know it'll be alright. So long as we are side by side, I take whatever comes. So long as we are together, I know it'll be alright.
Dzisiaj tłusty czwartek. Stanął rzek tu takich pań mają kreple, ale powiem wam, zajebioza. Nie wiem, jak ja wyglądam, ale pewnie uciaprany. Mm. No to ta pani sprzedaje takie fajne kreple.
A tej torty nie idzie w boczki.
Tak jest. Tam daleko, daleko chyba widać ta góra, na której żech dzisiaj był, czyli Hołda Rymer.
Do I have what it takes to make you fall in love with me? Am I the real deal
A, tu będzie w lecie fajnie. Jakieś stawy, jak się to wszystko zazieleni, to będzie pięknie. A ja teraz muszę przejechać przez to i nie mogę stanąć, co się nie zamocza butów. A, udało się. Jeszcze jedna taka kałuża.
and fades away our fear?
A.
I want to grow up with you. Cliche to say, but it's true. Tell me you see me.
Kościół w Jankowicach z tysiąc sześćset siedemdziesiątego roku. Od zawsze tu stał, nigdy nie było innego. Przedtem tu była jeszcze kapliczka, a w tej chwili cały czas ten kościół zrobiony w jakiejś tam zabudowie zrębowej, się tam na tym nie znam. A, a co ciekawe, tu od tysiąc siedemsetnego roku były już organy. Najpierw to były organy mechaniczne, potem zrobili z tego organy pneumatyczne. W środku tam jest dość podobno ciekawy ten kościółek. No ale jak to w takich kościółkach, nie da się tam do środka wleźć.
See me just the way I am.
Tak, jadymy dalej.
Can you tell me your secret?
Na Świerklany.
It is time to let our guard down. I can promise you Anything but loving you, loving you tonight.
Po prawej też mam hołda, to jest hołda z Jankowic, kopalnia. Jak godą. Tych hołdów tu mamy masa. A nasze wnuki już z tego będą miały ogródki zielone porobione. Stoki narciarskie. A wożą na hołda kamień.
Cliche to say, but it's true. Tell me you see me just as I see you. Do I have what it takes to make you fall in love with me? Am I the real deal or just another one of those who fake it?
In one hundred meters, turn left. Now turn.
A tam to jest to najbardziej taką okazało e, Berga hołda tu w okolicach Jastrzębia. Ja tam kiedyś był. Tam się na moim kole raczej nie da wyjechać. Ja tam miał bieda wyleźć piechty, a co dopiero wyjechać, także na pewno ta nie wyjada na kole, ale piechty tam na pewno wyleza jeszcze raz.
You will reach the pass point.
Co też to tu jest? Jakieś urządzenie wojskowe czy do oglądania jeno?
In two hundred fifty meters, turn sharp left.
Cały czas teraz wzdłuż autostrady od Ćwirklan Na okrągło koło autostrady i takie kępy na dół do góry, na dół do góry. Ale tym się charakteryzuje ta ziemia tu. Tym się charakteryzuje tutaj ten rejon Śląska. W ogóle cały Śląsk jest taki pohołdowany. Tak, i tu my teraz jechali już tako, tako pętla my już zamkli. My jechali tam prosto w prawo. Jakby jechać, a, a tu ta przeprawa, co na początku, co pierwszy raz przez A jeden my przejeżdżali, przez ta kładka. Także pętla zamknięto i teraz tylko do domciu.
Love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. Oh, raise your voice and sing along. This is not the time to watch. Grab a hand and make this day our march. Pulling down the walls we cross, fighting through the wars we lost, looking for the day when we have won.
No i dojechał Jerzek do końca. Jerzek zaś na żelaznym szlaku. Jaką zaczął, tak i skończył. Cel osiągnięty, hołda zaliczono. No, odcinek niedługi, ale wymagający. Cały czas pod kępa z kępy, pod kępa z kępy, no ale taki jest, taka jest specyfika naszych tutaj terenów. Ech, no nie mamy innego wyjścia, no ale to jest fajnie, to jest taki zróżnicowany, jest fajne. Ech, także zapraszam Was na następne moje występy.
This old world doesn't see. Someday we could all be free. We could change the world if we would just believe. 'Cause faith and love is all you need. This old world doesn't see. Someday we could all be free. Yeah, we could change the world if we would just believe.